Najlepsza na jesienne wieczory jest ciepła herbata, koc i dobra książka. Centrum Kultury Zamek jednak postanowiło trochę ożywić ten sposób na niesforną jesień i zorganizowało festiwal fabuły.
Czym dla mnie jest fabuła? No jest najważniejszą składową częścią prozy, to znaczy to jest ta treść prozy. Ona dla mnie jest z wiekiem w ogóle coraz ważniejsza, coraz więcej tej fabuły. Na początku nie potrafiłem jej budować. Znaczy najczęściej jest utożsamiana w ogóle z akcją. Oczywiście mam swoje the best of, a przede wszystkim wypracowane przez wiele czytań fragmenty, które najlepiej działają na publikę, fragmenty na zmęczoną publikę, fragmenty na rozbrykaną publikę i tak dalej, że wiem, co zaaplikować i to zawsze działa, bo to już zostało wielokrotnie sprawdzone.
Ostatnio zajął się Pan też modą. Jeżeli teraz miałby Pan ocenić, co kocha Pan bardziej, modę czy literaturę, to co to by było?
No dla mnie to są te same rodzaje wypowiadania się o świecie, tylko że moda musi być naprawdę bardzo, bardzo dobra, żeby była sztuką.
A literatura?
Właściwie literatura też. No i tak naprawdę to nie chodzi mi przecież o to, co jest w galeriach sklepów na wystawach, tylko o te wszystkie różne niezwykłe, fascynujące spektakle właściwie, które właściwie można zobaczyć raczej tylko na nowojorskich, paryskich i londyńskich fashion weekach, a nie w Polsce, więc tak naprawdę to wszystkie te wyniesienia tak naprawdę to jest YouTube, a u nas to jest po prostu oglądanie bieżącej działalności naszych kilku na krzyż <laughs> pięciu projektantów i tyle.
Czy według Pana naprawdę literatura polska nie jest już taka, jak na przykład była kiedyś?
Bardzo jest mi trudno się wypowiadać, bo ja od kiedy nie jestem krytykiem, przestałem jakby śledzić rozwój literatury polskiej i czytam na co tylko mam ochotę, ale wiem, że no jest pewne zmęczenie materiału roczników 60., a nie ma na przykład roczników 90., a jeśli są, to ja o tym po prostu kompletnie nie mam szans się dowiedzieć. Zmęczenie materiału następuje.
Bardzo Panu dziękujemy.
Dziękuję.